Dobry, przyszedł. Proszę.
Przez wieki pierwszym obiektem, który dostrzegał każdy, kto przybywał do Gdańska drogą morską, była masywna bryła twierdzy Wisłoujście, której wieża pełniła funkcję latarni morskiej. Zadaniem twierdzy była kontrola ruchu morskiego, pomoc w nawigacji i oczywiście dbanie o bezpieczeństwo. Gdy u ujścia Wisły pojawiała się jednostka o zbyt dużym zanurzeniu, by bezpiecznie wpłynąć do portu, rozładowywano ją na lodzie za pomocą mniejszych statków zwanych kurdynami. Jeden ze statków podnosi właśnie banderę, to znak dla pilota, że będzie potrzebny na pokładzie. Zna on przybrzeżne wody jak własną kieszeń. Wie, gdzie znajdują się głębie i jakim torem przeprowadzić statek, by nie utknął na mieliźnie. Przewóz towaru drogą morską należał do przedsięwzięć o dużym ryzyku. Kto dotarł do celu z nieuszkodzonym towarem, nie padł ofiarą ani złej pogody, ani piratów, miał wszelkie powody do zadowolenia.
Kłaniam się do usług, mości kapitanie.
Cross. Hans Cross.
A z daleka, panie, przybywacie?
Z Lizbony, gdzie nabyłem południowe wiktuały. Pierwej sprzedałem w Londynie naszą przednią dębinę i smołę. W drodze powrotnej w La Rochelle korzystnie targu dobiwszy sól kupiłem i najprzedniejsze wina francuskie.
No to chwalić Boga, a mości panu pomyślności życzyć.
Wisłoujście jest pierwszym przystankiem w drodze do gdańskiego portu.
To będzie razem.
Zacumowanych statków poddawano wojskowej kontroli.
Cóż zrobić? Płacić trzeba. Chociaż serce płacze.
Trzeba pan panowie. Statki cumują do parku.
Jednostka czeka, aż zwolni się miejsce w porcie wewnętrznym. Jednak Hans Cross wie dobrze, że czas nie stoi w miejscu. Jedzie więc do miasta, by dobrze wykorzystać cenne godziny. W ratuszu, w komorze parowej płaci cło, by następnie wyładować towary od razu po zacumowaniu statku w porcie na Motławie. XVII-wieczny Gdańsk jest sprawnie działającą machiną urzędniczą, a wysokie cła i podatki to jeden z filarów jego potęgi.
Przepuśćcie proszę, kapitan Cross idzie.
Na długim targu spotykają się wszyscy. Pobronny gdańszczanin może tu znaleźć partnera do interesów, zdobyć cenne informacje ze świata albo po prostu poplotkować.
Wszelki duch pana
Zgłosiliście towar już do oclenia?
Toż to Cross, Hans Cross.
Pomyślne wiatry przygnały mnie wcześniej.
Dziękować niebiosom. A długo w mieście, mości panie, zabawicie?
Dwie niedziele, nie więcej. W Londynie już czekają na wydanie smoły.
A teraz piszcie towary do księgi.
W Londynie, w Londynie.
Przeliczymy.
Pomówić o tym trzeba. Mości panie, raczcie do mnie przyjść.
Nie omieszkam. Wszelkie interesa z panem dobrodziejem zawsze korzystne. No, ale najpierw palowe.
Coraz więcej żądają.
Ograbić nas chcą.
Ostatnią koszulę by z człowieka zdarli.
Jak tak dalej pójdzie, będziemy świecić golizną jak ten tu, jegomość.
Szyperowie i kupcy mają wszelkie powody, by narzekać. Przeróżne opłaty, cła i podatki stanowią ponad połowę wszystkich kosztów w XVII-wiecznym handlu morskim. Słom uiszcza się w tak zwanej komorze palowej, a skrupulatni panowie falowi dbają o to, by do kasy miejskiej trafił każdy należny grosz.
Czołem, jak zdrowie?
Dziękować Bogu, znakomicie. Pan Cross?
Hans Cross.
Wina kanaryjskie.
Portu wewnętrznego, by przeładować towary. Po drodze Wiluita mija jeszcze jeden punkt kontrolny przy wąskim haku, bogacej funkcję wodny park, oddzielający port zewnętrzny od wewnętrznego. Tu już Copacabana pilnuje geologowie. W nocy nie przesiąknie się tędy nawet najmniejsza sztuka ze zbożem.
Pomieścimy się.
Strażnicy wodni monitorują wodę, dbając o jego bezpieczeństwo i przestrzeganie prawa. Bez nich łatwo sobie wyobrazić, że przy tylu statkach konflikty i ogólny chaos uniemożliwiłyby funkcjonowanie portu. W XVII wieku do Gdańska zawija nawet 2000 statków morskich rocznie, a oprócz tego statki transportujące zboże Wisłą z głębi kraju, nawet 40 dziennie. Na redzie portowej zboże z burdyń na statki przeładowują dokerzy. Przy nabrzeżach portu wewnętrznego większość towarów przeładowywali słabo opłacani tragarze i nazywani szukającymi chleba wyrobnicy. Spoczywał na nich także obowiązek comiesięcznych ćwiczeń wojskowych, aby w razie zagrożenia stanąć w obronie miasta. Tymczasem Wiluita Hansa Grossa cumuje w wyznaczonym miejscu tuż pod Żurawiem. Na nabrzeżu już czeka na niego kupiec, który zamówił towary, i mistrz dźwigowy, który zawiaduje przeładunkiem.
Widzę, panie, że znowu przywiozłeś najprzedniejsze wino.
Dobre wino zawsze szybko się kończy.
Stojący W Gdańsku już od XIV wieku żuraw to urządzenie o wielkiej mocy. Jego silnikiem są koła poruszane od wewnątrz przez dręczących w nim ludzi. Jednorazowo można w ten sposób podnieść ładunek ważący nawet 2 tony. Bramkarze sprawdzają, czy przywieziona lina ma jest odpowiednia. Wygląda na to, że trzeba się
Dzień dobry.
No ale idziemy. No, schodzimy normalnie.
Rewitalizacja super. Na 10-10. Multimedia 10-10. Wystrój 10-10. Nie wiem, jak wygląda kwestia otworzenia budynku w stosunku do tego, co było kiedyś, bo nie widziałem żadnych tam rycin wewnętrznych, ale naprawdę kupa pieniędzy tutaj jest wsadzona i koniecznie trzeba zobaczyć to muzeum w Żurawiu Gdańskim, które jest od niedawna otwarte. Zapraszam serdecznie do Gdańska. Można tutaj kupę czasu spędzić na zwiedzaniu różnego rodzaju zabytków archeologicznych i muzeum. Pozdrawiam serdecznie.